Więc tutaj mam te cztery butelki wina, które nabyłem w niemieckim sklepie. To jest akurat butelka wina z Ameryki. To jest z USA, ok? To jest z USA, jeszcze raz. To jest z USA. Kalifornia, przecinek Wine of USA, 13,5 V i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest właśnie nalepeczka tutaj, że to jest, tutaj pisze, o, infolinia Soledad, przecinek CA, Santa Rosa, przecinek CA, Kalifornia. Więc to jest produkt z Kalifornii, z USA, ok? Więc myślę, że to jest ustalone. To jest butelka niemiecka. Niemiecka. Wine of Germany. Wine of Germany. Tak tutaj pisze. To było tak, że jednego dnia kupiłem 3 butelki wina, a potem za jakieś kilka dni poszedłem dokupić jedną butelkę wina, więc w sumie mam 4 butelki wina. Produit de France. France. Więc to jest nad Renem. Tutaj pisze Krubes Cotes du Rhone, Rhone, czyli Ren. To jest rzeka Ren, Rychy One. Dobrze, więc to już ustaliliśmy, że to jest butelka wina francuskiego, gdyby co. Dobrze, więc jest to pierwszy film, na którym mam razem 4 butelki wina. Właśnie kupione w niemieckim sklepie, paragony, płacone kartą i te sprawy, więc nikt niech nawet nie próbuje temu zaprzeczyć.
Wszystkie cztery butelki kupione z okazji koronacji króla, bo koronacja króla jest... Czekam tu na zbieżność, ale coś widać zbieżności na tej butelce, bo tam widać, o może tutaj, bo tam widzi parapet i się nie może zogniskować. Dobrze, więc z okazji koronacji króla właśnie te cztery butelki wina były kupione, no bo w końcu koronacja króla to koronacja króla i wiadomo, kilka dni uroczystości, więc France, Products of France, gdyby co, więc mam nadzieję, że tutaj nikt nie będzie z tym polemizował. Tą butelkę już wina francuskiego obracałem. Uważam, że to jest dobrze, aby we właściwy sposób uczestniczyć w koronacji króla i trzeba się cieszyć i świętować tą koronację, na przykład winem z Kalifornia. Kalifornia, ok. Santa Rosa, Santa Rosa, USA. Dobrze, więc... A także Wine of Germany. Wine of Germany, coś będzie z tyłu pisać. Qualitzwein Rheinhessen. Czyli Hessen to bym myślał, że to jest Hesja i Rhein rzeka Ren. Chociaż to mogę się mylić, bo no to tak na potrzeby po prostu tego filmu staram się coś poczytać i to, co rozumiem, to powiedzieć. Dobrze. Więc słoneczne okolice przygraniczne z Francją. We Francji jest dużo winiarni, a w Niemczech na pewno też trochę dobrze.
Bottled by Rech Kendermann GmbH Weinkellerei Postcode D kreska 55411 Bingen Germany, Bingen Germany, ok. O, tutaj proszę bardzo pięknie zbieżność na partii produkcyjnej. Więc to jest ta butelka wina i tutaj wiadomo, wino francuskie. 21 rok. Też winnice nad Renem. I tutaj Made in France, gdyby co. Dobrze. A tu jest amerykański długopis z hotelu Marriott. To jest z hotelu Marriott taki amerykański długopis Marriott Hotels Events. Tam widziałem, że był events, czyli na eventach. Więc to jest długopis z Marriotta, hotel amerykański. Dobrze, więc miło mi, że mogłem zrobić pierwszy film, na którym są cztery nieotwierane, powtarzam, nieotwierane butelki win kupione na okazję koronacji króla. Produit de France. Dobrze, chodzi mi tylko, żeby pokazać, że butelka jest nieotwierana i że nic tam nie było kombinowane, bo ewentualnie niedowiarki jak Tomasz, biblijny Tomasz, tam no chciał włożyć palec i tak dalej gdzieś tam i powiedział, że jak wsadzę palec, to uwierzę, więc to na potwierdzenie tego, nie wiem, czy będzie, bo od okna się trochę odbija te bąbelki, więc nie wiem, czy będzie widać. Więc mam tutaj cztery nieotwierane butelki win.
Zakupione w dobrej wierze z niemieckiego sklepu z okazji uroczystości. To jest niemiecka butelka zakupione z okazji koronacji króla. Więc tutaj mamy właśnie 4 butelki wina. Chciałem, żeby powietrze było widoczne, jeśli tak by się wydarzyło. Dobrze, i to jest właśnie butelka wina francuskiego. Cieszę się, że mogę to uwiecznić wszem i wobec, że koronacja króla się nie zdarza codziennie i że trzeba to uczcić w sposób właściwy. Dobrze, więc mam nadzieję, że w miarę udało mi się to tutaj ogarnąć. Chociaż moi doradcy zagraniczni powiedzieli mi, żebym właśnie w tym filmie zadał jedno takie krótkie, otwarte pytanie. Otwarte, a być może zarazem retoryczne. Retoryczne. Tutaj na pewno są w tych winach różne owoce, najlepsze winogrona, słoneczne plantacje, świeże powietrze, ptaszki i tak dalej, więc te składniki i mikroelementy na pewno są super, w co nikt nie wątpi, w porządku. Więc pytanie brzmi, czy we wrocławskim psychiatryku do obiadu, do posiłku, do kolacyjki, do pycha, pycha, mniam, mniam, do śniadaneczka jakiegoś super wypasionego, w tym psychiatryku wrocławskim na przykład, albo w areszcie jest taki przybytek Boży, no cóż, no ale niech już tak zostanie, jest przybytek Boży pod nazwą areszt. Areszt wcale nie tymczasowy, ok?
Więc jeśli się znajdzie taka istota niewinna w takim jednym albo drugim przybytku pańskim pod nazwą areszt wcale nie tymczasowy, albo śledczy, albo dochodzeniowy i tak dalej we Wrocławiu, Wrocław, takie miasto gdyby co, albo w jakimkolwiek innym mieście jakiś areszt śledczy, wydobywczy, tam nazwę sobie sami tam dołóżcie, jaką tylko chcecie, albo jakiś psychiatryk, tam trzeba najpierw jakąś istotę pojmać, zabrać jej wolność, a potem wtrącić do psychiatryka i tak dalej, żeby badać tam, diabli wiedzą na co i po co, taką istotę, więc czy tam do posiłku w tych przybytkach pańskich typu psychiatryk we Wrocławiu, albo areszt wcale nie tymczasowy we Wrocławiu, albo w jakichś innych miejscach pod okupacją trzeciej RP, albo nie wiadomo czego, czy tam podają takie pyszne, wspaniałe wina, na przykład niemieckie wino, to ta trzecia butelka, francuskie wino, tutaj drugie francuskie wino, a tutaj wino amerykańskie. O, to jest wino Kalifornia, gdyby co, to jest wino Kalifornia, USA, USA. Soledad, przecinek CA, przecinek USA. Santa Rosa, Santa Rosa, przecinek CA, USA. Ok. Więc czy tam w tych przybytkach pańskich okupacyjnych naszych okupantów, czy tam podają takie pyszne, wspaniałe wino do każdego posiłku na dobre trawienie? I tak dalej, więc no takie retoryczne pytanie miałbym. Dziękuję, pozdrawiam.